Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam serdecznie w kolejnym programie na kanale Chrobry Szlak, w którym zajmiemy się ruchem państw niezaangażowanych, kolejnymi aspektami tego ruchu. A jak o tym, no to już chyba wiadomo, że będę rozmawiał z Andrzejem Połosakiem, którego serdecznie witam.
Witam wszystkich Państwa, witam Ciebie również, Kamilu, w naszym dzisiejszym programie oraz tradycyjnie chciałbym pozdrowić pana doktora niedohabilitowanego oraz jego wiernego akolitę magistra niedodoktoryzowanego, zwanego również byłym redaktorem. Także pozdrawiamy, Kamilu, obu wymienionych wcześniej panów.
No pozdrawiamy jak zawsze, oni są zawsze u nas pozdrawiani, więc już nam weszło w krew. No dobrze, dzisiaj będzie o kwestiach administracyjnych ruchu państw niezaangażowanych. Zanim do tego przejdziemy, to tylko przypomnę Państwu o kciukach w górę, subskrypcjach, komentarzach i wsparciu kanału. A teraz, no właśnie, to są takie, wydawać by się mogło, kwestie może i nudne, ale istotne, bo bez tego całego takiego zaplecza to żadna organizacja międzynarodowa, chyba tak nawet i ruch państw niezaangażowanych można nazwać, żadna organizacja nie może funkcjonować. Natomiast no, wiemy, że początki były skromne i luźne. No, znamy inne takie organizacje, które zaczynały się od, można powiedzieć, jednorazowego spotkania, z którego wyniknęła dalsza współpraca. Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie jest chociażby takim przypadkiem, bo zaczęło się od jednej konferencji, a potem z tego wyrosła cała organizacja. Ale tutaj chyba ten moment przechodzenia w taką bardziej zwartą strukturę był chyba dość rozbudowany w czasie.
No, na samym początku musimy sobie powiedzieć, że powstaniu ruchu państw niezaangażowanych nie towarzyszyła na samym początku jednoczesna instytucjonalizacja jego działania. Unikano początkowo tworzenia trwałych struktur, tak by działalność niezaangażowanych nie nadać charakteru trzeciej nogi zimnej wojny, że to tak się wyrażę. Obawiano się przede wszystkim, że wykształcenie się mechanizmów, organów instytucjonalnych w ramach ruchu doprowadzić może chociażby do supremacji bądź jednego, bądź kilku państw względem państw pozostałych, jeżeli chodzi o grupę państw niezaangażowanych. Ruch państw niezaangażowanych jako organizacja zawsze podkreślał, że jego siłą jest jedność programowa, elastyczność oraz przede wszystkim luźne formy organizacyjne, no to jednak tak naprawdę współdziałanie niezaangażowanych zrodziło potrzebę wprowadzenia jakichś tam stałych struktur, no czyli zinstytucjonalizowanych form współpracy. No i tutaj przede wszystkim trzeba pamiętać, że dla państw niezaangażowanych najważniejszą formą do prezentacji tak naprawdę swoich stanowisk w różnych aspektach polityki międzynarodowej była Organizacja Narodów Zjednoczonych i jej wyspecjalizowane agendy. Ale tak naprawdę w ramach, czy w miarę rozszerzania się zakresu działalności ruchu państw niezaangażowanych, a także wstępowania w jego szeregi kolejnych państw, koniecznością stało się powołanie specjalnych organów do koordynacji działań, wypracowanie przejrzystych zasad organizacyjnych i oczywiście innych kwestii niezbędnych dla dalszej działalności. No i tak w ciągu 70 lat już istnienia ruchu państw niezaangażowanych na arenie międzynarodowej wypracowano rozmaite rodzaje spotkań wysokiego szczebla, jak też grup zadaniowych, roboczych, kontaktowych oraz komitetów. Najważniejszymi z form spotkań jest konferencja na szczycie, konferencja ministrów spraw zagranicznych oraz tak zwane biuro koordynacyjne. Ważną funkcję w ruchu państw niezaangażowanych, reprezentując go niejako na zewnątrz, jest sekretarz generalny. Ponadto w ruchu państw niezaangażowanych istnieje wiele organów, instytucji wyspecjalizowanych itd.
Czyli to są te ramy organizacyjne. Jeszcze wypadałoby powiedzieć parę słów o samym członkostwie, no bo wiemy, że są te właśnie warunki, można powiedzieć, ideologiczne niezaangażowania. No i natomiast oprócz tych warunków, można powiedzieć, programowych, czy są jeszcze, jaki jest tryb, prawda, wstąpienia, wystąpienia, wyrzucenia może, bo no, znamy takie organizacje chociażby jak Unia Europejska, gdzie było wiadomo przez długi czas, jak się wstępuje, ale nie było wiadomo, jak się występuje.
Członkiem ruchu państw niezaangażowanych może zostać każde państwo, które w swojej polityce stosuje się do zasad i celów ruchu i respektuje te cele. Zasady te zostały przyjęte w deklaracji z Bandungu, już omawianej przez nas w jednym z poprzednich odcinków cyklu, jak też tak zwane kryteria niezaangażowania przedstawione na szczycie w Hawanie w roku 1979.
Według nich państwo miało być uznane za niezaangażowane, jeżeli po pierwsze prowadzi niezależną politykę opartą na zasadzie pokojowego współistnienia państw i różnych systemów społecznych i politycznych lub też skłania się w kierunku prowadzenia takiej polityki. Po drugie, udziela konsekwentnego poparcia ruchom narodowo-wyzwoleńczym, bo pamiętajmy, że to jest początek lat 60., wtedy jeszcze ruchy narodowo-wyzwoleńcze były ruchami bardzo powszechnymi na wstępnym pierwszym etapie dekolonizacji. Po trzecie, państwo chcące być państwem niezaangażowanym bądź członkiem ruchu państw niezaangażowanych nie może być członkiem wielostronnego sojuszu wojskowego zawartego w kontekście konfliktu międzynarodowego. Członkostwo zaś w regionalnym pakcie obronnym bądź podpisanie dwustronnego układu obronnego z wielkim mocarstwem jest możliwe jedynie w przypadku, gdy ten układ lub pakt nie został zawarty w kontekście konfliktu międzynarodowego. Po czwarte, w przypadku udostępnienia wielkiemu mocarstwu bazy na swoim terytorium, cesja ta nie może być udzielana w kontekście konfliktu międzynarodowego. Natomiast dzisiaj państwo chcące przystąpić do ruchu państw niezaangażowanych musi ponadto respektować zasady przyjęte na konferencji w Durbanie w roku 1991, czyli po pierwsze poszanowanie niepodległości, integralności i nienaruszalności terytorialnej wszystkich państw, dążenie do ogólnego i całkowitego, po drugie, rozbrojenia pod kontrolą międzynarodową i po trzecie uznanie prawa do samostanowienia narodów znajdujących się pod okupacją bądź dominacją kolonialną. Ponadto po czwarte propaguje lub dąży do propagowania równości międzynarodowej. Po piąte, respektuje prawo międzynarodowe oraz demokratyzację stosunków międzynarodowych, sprawiedliwy ład ekonomiczny i rozwój socjalny. Oraz po szóste, chroni i promuje prawa człowieka i wolności podstawowe, w tym prawa do rozwoju, współistnienia różnych systemów, kultur i społeczeństw.
No dobrze, a za co można być w takim razie wyrzuconym na przykład z ruchu państw niezaangażowanych? Czy istnieje taka ścieżka formalna i czy to się w ogóle zdarzyło?
To znaczy, nie zdarzyło się wyrzucenie państwa z ruchu państw niezaangażowanych, jeżeli chodzi o kwestię bycia pełnoprawnym członkiem. Byli zaś pełnoprawni członkowie ruchu państw niezaangażowanych, którzy dobrowolnie, przynajmniej na arenie międzynarodowej, rezygnowali z członkostwa w ruchu. To były przede wszystkim państwa takie jak Argentyna, która wystąpiła w roku 1991, jeszcze nie czekając na konferencję w Dżakarcie, która się odbyła rok później. I Argentyna wystąpiła dlatego, że Nie było już powodu, dla którego Argentyna miałaby być członkiem ruchu państw niezaangażowanych, to znaczy skończyła się już zimna wojna. No i po drugie były to państwa europejskie, które wstąpiły do Unii Europejskiej w roku 2004, to znaczy i Malta, jak również było państwo europejskie, które po prostu przestało istnieć, także państwa sukcesorzy poza byciem obserwatorem raczej też nie dążyli do pozostania w gronie członków ruchu państw niezaangażowanych. Chodzi mi tutaj o wszystkie reperkusje związane na arenie międzynarodowej z rozpadem Jugosławii w roku 1992. Natomiast jeżeli chodzi o wyrzucenie jakiegoś państwa z ruchu państw niezaangażowanych, no to ze statusu obserwatora wyrzucona została Ukraina w 2014 roku, po tym jak rozgorzała wojna rosyjsko-ukraińska, tak zwany pierwszy etap.
No to po takim stwierdzeniu myślę, że niektórzy już by ruch państw niezaangażowanych zakwalifikowali jako ruskie onuce, skoro wyrzucono Ukrainę, ale to jest w ogóle chyba znamienne dla tej przepaści w rozumieniu polityki międzynarodowej właśnie między tak zwanym Zachodem a państwami niezaangażowanymi, jak to już dawno temu mieliśmy okazję o tym rozmawiać przecież.
No oczywiście. Także jeżeli już, Kamilu, wspomniałeś na temat sposobów przyjmowania, wyrzucania państw z ruchu państw niezaangażowanych, ja przed momentem wspomniałem o statusie obserwatora, to może warto by było coś powiedzieć na temat tych obserwatorów, dlatego że jest to inna zupełnie kategoria państw, a jaka, no to już objaśniam. Status obserwatora nieoficjalnie uważany jest za status kandydata do członka ruchu państw niezaangażowanych przed jego oficjalnym przyjęciem. Obserwatorzy uczestniczą w konferencjach na szczycie oraz w konferencjach ministrów spraw zagranicznych, jednak nie mają prawa uczestnictwa w komitetach i grupach roboczych. Procedura taka formalna przyjęcia członka i obserwatora ruchu państw niezaangażowanych jest identyczna, czyli głowa państwa kandydującego, czyli jego premier lub minister spraw zagranicznych wnosi pisemne podanie do sekretarza generalnego ruchu państw niezaangażowanych Ze stosownym wyprzedzeniem przed konferencją na szczycie, bądź też konferencją na szczeblu ministerialnym, sekretarz generalny Ruchu Państw Niezaangażowanych udostępnia podanie członkom Ruchu Państw Niezaangażowanych. Następnie jest ono rozpatrywane przez Biuro Koordynacyjne. Jeżeli nikt, absolutnie żadne państwo członkowskie Ruchu Państw Niezaangażowanych nie składa zastrzeżeń, biuro przekazuje podanie pod głosowanie na konferencji na szczycie lub konferencji ministerialnej, gdzie decyzja o przyjęciu państwa w poczet członków bądź obserwatorów Ruchu Państw Niezaangażowanych jest podejmowana na drodze konsensusu. Co więcej, państwa, organizacje międzynarodowe, pozarządowe zainteresowane członkostwem w Ruchu Państw Niezaangażowanych muszą być zaproszone jako goście na konferencję na szczycie bądź konferencję ministrów spraw zagranicznych. Zaproszenie wysyłane jest przez państwo gospodarza danej konferencji po rozpatrzeniu pozytywnym przez biuro koordynacyjne. Status gościa nie jest permanentny, także każdy z gości zapraszany jest ad hoc na każdą z konferencji. Między innymi Polska została w 1998 roku, tak, w 1998 roku zaproszona na konferencję w Cartagena de Indias, do Indii. Tak więc to jest tylko znamienne, ale to była jedyna konferencja na szczycie, gdzie Polska brała udział. To generalnie to była jakby największa konferencja na szczycie, jaka kiedykolwiek miała miejsce pod auspicjami Ruchu Państw Niezaangażowanych, bo jako gości no, doproszono tam praktycznie całą Europę Środkowo-Wschodnią. No jednak państwa Europy Środkowo-Wschodniej poza Białorusią nie skorzystały zupełnie z możliwości uczestnictwa w Ruchu Państw Niezaangażowanych, zresztą tak jest do dzisiaj. Goście mają prawo uczestnictwa w ceremoniach otwarcia i zamknięcia konferencji, nie mają prawa głosu i uczestnictwa w obradach konferencyjnych.
No dobrze, a czy jeszcze jest coś ciekawego, że tak powiem, z tych organów, o których mówiłeś, chociażby tych tak zwanych wyspecjalizowanych organów, czy jest coś, co można uznać za taką ciekawostkę, rzadkość, ewenement?
No przede wszystkim warto by było sobie cokolwiek powiedzieć na temat administracyjnego funkcjonowania spotkań Ruchu Państw Niezaangażowanych. Przecież wspominaliśmy konferencję na szczycie, konferencję ministrów spraw zagranicznych, czym się zajmuje biuro koordynacyjne i tak dalej. To być może najpierw zaczniemy od tego spotkania najważniejszego, zwanego konferencją na szczycie, skrótowo zwanego konferencją bądź szczytem, czyli najstarszej, najważniejszej formy organizacyjnej ruchu państw niezaangażowanych. No i szczyty odbywają się zazwyczaj w odstępach trzyletnich. Miejsce i datę kolejnej konferencji uczestnicy szczytu ruchu państw niezaangażowanych ustalają przed zakończeniem trwającego szczytu. Konferencje odbywają się najczęściej na początku września, tak by ustalenia mogły być zaprezentowane na forum Zgromadzenia Ogólnego ONZ-u. Miejscem konferencji są państwa niezaangażowane, które są wybierane według takiego klucza geograficznego Europa, Afryka, Azja i Ameryka Łacińska. Tak naprawdę Afryka, Azja i Ameryka Łacińska, dlatego że jeżeli przyjąć, że tak naprawdę żadnego państwa europejskiego poza Białorusią nie ma wśród państw niezaangażowanych, to wychodzi na to, europejskiego, przepraszam, no to wychodzi na to, że co 12 lat konferencja musiałaby się odbywać na Białorusi. Także jakby chcąc nie chcąc Europa z tego klucza geograficznego wypadła, chociaż tutaj w 2019 roku jako państwo europejskie został zakwalifikowany Azerbejdżan, ponieważ tam się odbyła konferencja na szczycie ruchu państw zaangażowanych w roku 2019. Na konferencji państwa mogą być reprezentowane przez przywódców, szefów rządów, ministrów spraw zagranicznych, ministrów innych resortów, a także delegacje specjalne reprezentujące przywódców państw. Za przygotowanie konferencji odpowiada przewodniczący ruchu państw niezaangażowanych, biuro koordynacyjne, a także państwo gospodarz spotkania. Natomiast przewodniczącym ruchu państw niezaangażowanych, czyli sekretarzem generalnym ruchu państw niezaangażowanych, tak naprawdę jest przywódca państwa, które ostatnio gościło konferencję na szczycie. Potem mamy konferencję ministrów spraw zagranicznych państw niezaangażowanych. One organizowane są od roku 1972 pomiędzy kolejnymi konferencjami na szczycie. Konferencje ministrów spraw zagranicznych, zwane też mini-szczytami, powinny być zwoływane w okresie 18 miesięcy od zakończenia konferencji na szczycie. Konferencje ministerialne organizowane są w celu przeglądu stopnia implementacji i następstw podjętych na szczytach decyzji lub też w celu przygotowań do następnej konferencji na szczycie, jak też w celu dyskusji nad najbardziej palącymi kwestiami polityki bieżącej. Tak jak już wspomniałem wcześniej, ruchem państw niezaangażowanych kieruje sekretarz generalny, jest to głowa państwa, które było gospodarzem ostatniej konferencji. Sekretarz generalny jest formalnym reprezentantem ruchu państw niezaangażowanych na arenie międzynarodowej.
<clears throat> Ponosi odpowiedzialność za funkcjonowanie ruchu na zewnątrz, koordynację jego działań, umacnianie jedności organizacyjnej. Sekretarz generalny sprawuje nadzór bezpośredni nad realizacją uchwał ostatniej konferencji, a także innych spotkań państw niezaangażowanych pomiędzy konferencjami. Sekretarz generalny troszczy się o starania mediacyjne w celu zniwelowania rozbieżności w ruchu państw niezaangażowanych, rozładowywania konfliktów wewnętrznych, zapobiegania im, wypracowania wspólnego stanowiska ruchu wobec najważniejszych zagadnień polityki międzynarodowej oraz osiągania konsensusu podczas spotkań ruchu państw niezaangażowanych. Wreszcie sekretarz generalny ruchu państw niezaangażowanych jest również przewodniczącym biura koordynacyjnego tego ruchu. No i teraz kilka słów o biurze koordynacyjnym. Jest to najważniejszy kolegialny organ ruchu państw niezaangażowanych. W przeciwieństwie do poprzednio omówionych organów ruchu powstało wiele później, dlatego że Biuro Koordynacyjne to jest dopiero konferencja w Algierze w roku 1973, a już 6 lat później w Hawanie jego skład został poszerzony z 17 do 36 członków. Obecnie Biuro Koordynacyjne jest organem otwartym dla wszystkich członków ruchu państw niezaangażowanych. Miejsca w Biurze Koordynacyjnym rozdzielane są według klucza geograficznego, proporcjonalnie do liczby członków ruchu z każdego kontynentu. Wybory członków Biura Koordynacyjnego Ruchu Państw Niezaangażowanych dokonuje się podczas konferencji na szczycie na okres 3 lat. Procedura wyborcza zapewnia sobie zasadę rotacji, kontynuacji oraz zasadę klucza geograficznego, zresztą wspomnianą już wcześniej. Zasada kontynuacji zapewniana jest przez przewodniczącego Biura Koordynacyjnego. Stanowisko to pełnione jest przez aktualnego sekretarza generalnego Ruchu Państw Niezaangażowanych. Biuro Koordynacyjne zbiera się raz do roku oraz zawsze przed każdą konferencją na szczycie na szczeblu ministrów spraw zagranicznych krajów niezaangażowanych lub też specjalnych pełnomocników ich rządów. Może być zwołane na szczeblu stałych przedstawicieli Ruchu Państw Niezaangażowanych przy ONZ-cie. Najważniejszym zadaniem Biura Koordynacyjnego jest zapewnienie organizacyjnych warunków działania Ruchu Państw Niezaangażowanych. Biuro koordynuje i nadzoruje realizację uchwał konferencyjnych, organizuje konferencje na szczycie oraz konferencje ministerialne niezaangażowanych, ocenia bieżącą sytuację międzynarodową, a także wyraża wobec niej swoje stanowisko. Może również występować z wnioskiem o powołanie grup roboczych, kontaktowych, komitetów, a także dokonywać przeglądu ich działań. Zadanie Biura Koordynacyjnego jest także koordynowanie współpracy ruchu państw niezaangażowanych z Organizacją Narodów Zjednoczonych, wyspecjalizowanymi agendami ONZ-u, a także utrzymywania kontaktu i ewentualnej współpracy ruchu państw niezaangażowanych z tak zwaną Grupą 77. Biuro zapewnia serwisy informacyjne na temat bieżącej działalności ruchu państw niezaangażowanych w światowych środkach masowego przekazu. Ponadto może ad hoc wykonywać zadania zlecone mu przez Grupę Państw Niezaangażowanych przy ONZ-cie. I tutaj jeszcze jest, należy wspomnieć, że poza konferencjami na szczycie, konferencjami ministerialnymi oraz biurem koordynacyjnym, takimi formami organizacyjnymi ruchu państw niezaangażowanych są sympozja, seminaria, konferencje resortowe. Przykładem takich form są chociażby doroczne spotkania szefów delegacji państw niezaangażowanych na sesję Zgromadzenia Ogólnego ONZ-u. Spotkania te odbywają się najczęściej w siedzibie ONZ-u w Nowym Jorku. Spotkania służą wyłanianiu grup roboczych powoływanych celem analizy poszczególnych zagadnień będących przedmiotem obrad Zgromadzenia Ogólnego ONZ-u, a grupy zbierają się wtedy, kiedy na zasadzie konsensusu jest ustalone, że po prostu zmontowanie, kolokwialnie mówiąc, takiej grupy jest akurat potrzebne.
No to jest dosyć ciekawa chyba forma organizacyjna, jeśli chodzi o tą całą otoczkę. A przypomnij może w takim razie, może należało od tego zacząć, ale gdzieś mi to umknęło, gdzie jest siedziba? Kto jest gospodarzem ruchu?
Nowy Jork.
Nowy Jork, tak jak...
Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Tak, przy ONZ-cie. Rozumiem, dobrze. Nie wiem, czy mamy jeszcze coś do omówienia, czy tym będziemy kończyć.
Że jeszcze mamy do omówienia coś takiego jak sposób podejmowania decyzji w ruchu,
Ach, no tak, no to właśnie, jak to wygląda?
kiedy nie będzie mechanizmów podejmowania decyzji. No i przede wszystkim trzeba powiedzieć, że podejmowanie decyzji w ruchu państw niezaangażowanych jest odbywane na drodze konsultacji, dyskusji, wspólnych rokowań kończących się uzgodnieniem stanowisk na drodze konsensusu powszechnego. W niniejszym przypadku konsensus oznacza przyjęcie stanowiska lub uchwały przeważającą większością głosów, mimo tego, że się nazywa powszechnym, nie poprzez jednomyślność, bądź też większość kwalifikowaną, czyli przeważającą większość. Nie wiem, to jest najczęściej około 70-80%. Konsensus zakłada wzajemne zrozumienie, szacunek dla odmiennych punktów widzenia, a także wzajemne porozumienie się w duchu ideałów z Bandungu. Zagłaszane zastrzeżenia winny być ograniczone do minimum i wykorzystywane jedynie w przypadku całkowitego wyczerpania środków konsultacyjnych.
Zastrzeżenia nie mogą stanowić weta wobec konsensusu ani blokować jego zawarcia. Konsensus podkreśla wiarygodność i efektywność ruchu państw niezaangażowanych, jednocześnie minimalizuje grupowe podziały wewnątrz ruchu, a także prawdopodobieństwo narzucenia tzw. Woli większości w przypadku dużych różnic zdań pomiędzy państwami niezaangażowanymi, odrębnymi od siebie państwami niezaangażowanymi. Metoda konsensusu została wprowadzona po raz pierwszy podczas konferencji w Hawanie w roku 1979, a jednocześnie wtedy podkreślono, że możliwość zgłaszania zastrzeżeń do podejmowanych decyzji uwydatnia demokratyczny charakter ruchu państw niezaangażowanych, a także suwerenność każdego z państw członków ruchu państw niezaangażowanych.
Mhm. No to też jest chyba ważne, biorąc pod uwagę, tutaj znowu się odwołam do Unii Europejskiej i tego mechanizmu podejmowania decyzji w Unii, który staje się coraz mniej przejrzysty.
Powiem w ten sposób, Unia Europejska może nie stanowi postawy totalnie wrogiej idei niezaangażowania, ale jak to powiedział, chyba to był Bill Clinton, powiedział podczas czy przed konferencją w Durbanie, oczywiście sam w niej nie uczestniczył, ale powiedział, że jest to zbiorowisko byłych, teraźniejszych i przyszłych wrogów Zachodu, szukających poklasku i współczucia. I niestety Stany Zjednoczone i Unia Europejska niestety do pewnej trzeciej drogi w stosunkach międzynarodowych niestety ma właśnie taki tego rodzaju stosunek.
Dobrze powiedziane. I chyba to jest dobre, dobre podsumowanie w ogóle tych naszych rozważań. Jeżeli... Chyba że jeszcze coś masz w zanadrzu jako ciekawostkę na koniec.
Myślę, że płynnie przejdziemy w następnym odcinku cyklu do omawiania tak zwanej grupy 77, bo to jest kolejna kwestia troszeczkę łącząca się z ruchem państw niezaangażowanych, chociaż nie do końca, którą warto by w tym cyklu omówić, żeby przy omawianiu kolejnych odcinków, kolejnych konferencji mieć pewien obraz tego, czym grupa 77 jest, ponieważ do grupy 77 należy sporo krajów, no już takie nieładne pojęcie drugiego garnituru na arenie międzynarodowej, jednak niekoniecznie należących do ruchu państw niezaangażowanych. Także myślę, że w przyszłym tygodniu zajmiemy się kwestią tego, czym jest grupa 77, bo z jednej strony nie sposób bez omówienia grupy 77 omawiać ruchu państw niezaangażowanych, z drugiej strony bez ruchu państw niezaangażowanych ciężko jest omówić grupę 77.
No dokładnie, to tu stawiamy kropkę. Moim i Państwa gościem był Andrzej Połosak. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, Kamilu, dziękuję wszystkim Państwu.
Zachęcam również, dziękując za obejrzenie tego odcinka, zachęcam do kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia naszego kanału finansowo. Dane są w opisie i to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.